Mówiliśmy o tym, że czekamy na wesele, że szykuje się wielkie wesele, a my jesteśmy oblubienicą, <clears throat> która się przygotowuje. Szyjemy sobie suknię, suknia ma być piękna i chcemy też trochę poznać gust oblubieńca, żeby się podobać. Przygotowujemy się i chcemy się naszemu oblubieńcowi podobać. Jakie są pragnienia serca naszego oblubieńca? Wiemy o tym, że Bóg chce, żebyśmy byli jedno. Mamy być jedno. Jezus, kiedy przyjdzie, nie przyjdzie, nie chce przyjść do haremu. On chce przyjść do jednej, niepodzielonej oblubienicy. I ja, można, moglibyśmy zapytać razem z Maryją, jakże się to stanie? Bo kiedy patrzymy na Kościół, Kościół jest bardzo podzielony. Tyle różnych denominacji i niezgody. Ale na szczęście Bóg Ojciec posyła Ducha Świętego, żeby to prowadził to dzieło, żeby sam to uczynił, żeby przygotował oblubienicę dla swojego Syna. Jak to się dzieje? Popatrzymy teraz, słuchajcie, na historię Kościoła. I yy, więc potrzebujemy takiej małej lekcji historii. Yy, dlaczego w Kościele lekcja historii? Po co? Wiecie co, jeżeli nie znamy swojej historii, jeżeli nie znamy historii, to jesteśmy jak człowiek, który stracił pamięć. Nie mamy pamięci, jesteśmy jak człowiek, który stracił pamięć, który stracił przez to tożsamość, że yy, nie poznaje po prostu swoich bliskich. Nie poznaje swoich bliskich, nie poznaje swojej rodziny. Więc chcę teraz, żebyśmy zobaczyli bardzo krótko, jak Duch Święty działał w Kościele w ostatnim czasie. Więc chcę powiedzieć, że będę mówić o niespodziankach Ducha Świętego, jakie, jakie Duch Święty nam zaserwował w wieku dwudziestym. I o każdej z tych rzeczy można by mówić godzinami, a ja chcę to powiedzieć w piętnaście minut. Więc to będzie tylko taki, taki flash, jak Teleexpress. Przelecimy szybko, ale ufam, że Bóg będzie mówił do waszych serc przez to, co powiem. Że to, bo to nie chodzi o to tylko, żebyśmy to przyjęli intelektualnie, prawda? Nie w tym rzecz. No, więc do dzieła, prawda? Zaczynamy. Helena Guerra, zakonnica włoska i mistyczka. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku poczuła wewnętrzne takie natchnienie, żeby y, przynaglenie, żeby rozprzestrzeniać nabożeństwo do Ducha Świętego. I w tej sprawie pisała wielokrotnie listy do papieża Leona trzynastego, tego od egzorcyzmu, który tutaj, do świętego Michała Archanioła, to ten papież. I pod jej wpływem papież napisał szereg dokumentów, w których y, odkrywał, To, jak Duch Święty działa we współczesności. Między innymi napisał encyklikę o Duchu Świętym. I pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset pierwszego roku papież modlił się hymnem Veni Creator o więcej Ducha Świętego, żeby Duch Święty przyszedł na nowo. I co się dzieje w tym czasie w świecie? Coś nowego zaczyna się dziać, o dziwo, w środowisku protestanckim w tym samym czasie. Pastor kościoła metodystycznego Charles Parham założył wcześniej szkołę biblijną i dokładnie wtedy, kiedy papież modli się o, o właśnie o to więcej ducha, yy, on z tą swoją szkołą biblijną, ze studentami spotyka się i modlą się właśnie pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset pierwszego roku, modlą się właśnie o chrzest w Duchu Świętym, o wylanie Ducha Świętego. I jedna z osób doznaje właśnie wylania tego Ducha Świętego, jest ochrzczona w Duchu Świętym. Agnieszka ma na imię, nawiasem mówiąc. Zaczynam, co się dzieje, to jest takie spektakularne. Ona zaczyna mówić językami i mówić przez trzy dni. Po prostu nie może przestać, modli się i modli się w językach. Wokół twarzy ma aureole, wokół głowy ma aureole światła, te, tego typu znaki. I, i wkrótce potem i ten pastor zostaje ochrzczony w Duchu Świętym i tam jeszcze inne osoby. Ale co się dzieje dalej? Dalej, w tysiąc, to jest w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, a w tysiąc dziewięćset szóstym ma miejsce takie wielkie przebudzenie na Azusa Street w Los Angeles. I to się dzieje w takiej, jak wtedy mówiono, czarnej dzielnicy, bo to były czasy segregacji rasowej. W jednej takiej czarnej dzie-, dzielnicy. I znowu czarnoskóry pastor William Seymour <clears throat> nauczał już od pewnego czasu o chrzcie w Duchu Świętym, ale sam tego nie doświadczał i nawet był sfrustrowany już tym. I właśnie w tysiąc dziewięćset szóstym roku następuje takie wielkie, gwałtowne przebudzenie. I to się dzieje w takim prywatnym mieszkaniu, właśnie przy tej ulicy. I Duch Święty wstępuje na tego pastora i na siedem osób, które są razem z nim. Oni y, zaczynają się modlić w językach, modlą się tak intensywnie i krzyczą i towarzyszą temu przez parę dni, towarzyszy temu właśnie też takie manifestacje Ducha Świętego, że słuchajcie, ten ściany ulegają destrukcji, oni się muszą wyprowadzić z tego mieszkania. I na tej samej ulicy wynajmują jakąś tam, jakąś tam inną posesję i tam odbywają się nabożeństwa. Te nabożeństwa trwają po dwadzieścia cztery godziny i towarzyszą temu wielkie manifestacje Ducha Świętego. Także wzywana jest nawet, y, ludzie wzywają z zewnątrz y, straż pożarną, dlatego że jest łuna, są płomienie i wybuchy. <laughs> Tak, amen.
I pamiętajmy, że, że to się dzieje właśnie w, tej, w czasach segregacji rasowej, więc jest to też jakaś nowość. I pierwszą taką niespodzianką Ducha Świętego jest to, że czarni z białymi się modlą ponad uprzedzeniami i ponad jakimiś animozjami wzajemnymi. I to, to właśnie przebudzenie na Azusa Street zapoczątkowało przebudzenie szerokich grup ludzi. I to była pierwsza niespodzianka Ducha Świętego w, dwa tyś-, w, w dwutysięcznym roku, w dwudziestym wieku chciałam powiedzieć. I to, to właśnie to wydarzenie zaczęto nazywać Zielonymi Świętami, ponieważ to przypominało Pięćdziesiątnicę, prawda? I jaka była reakcja kościołów protestanckich na to? Będę musi-, mówić o tych kościołach protestanckich dalej, będę je nazywać kościołami historycznymi protestanckimi. Oni nieufnie się do tego odnieśli i zaczęli tych ludzi, każdy, kto się, kto się modlił w językach, kto się przyznawał do tego doświadczenia, był wyrzucany, wykluczany z kościoła. Ci ludzie musieli się gdzieś znaleźć w jakiejś sytuacji, tam jakąś sytuację sobie stworzyć, gdzie mogliby się modlić. I tak powstał Kościół Zielonoświątkowy. Drugą niespodzianką Ducha Świętego było powstanie odnowy charyzmatycznej, czyli tego, można powiedzieć, ruchu, ale właśnie wewnątrz tych kościołów charyzmatycznych, według tych kościołów historycznych protestanckich. To były lata pięćdziesiąte i to doświadczenie się rozprzestrzeniało. I pastor taki był znany, który miał duże znaczenie właśnie w tym wszystkim, Kościoła Zielonoświątkowego kościołom protestanckim. Ale tak jak mówiłam, oni byli początkowo wyrzucani z tych kościołów. Ale w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku pastor episkopalny, Berendt się nazywał, on po raz pierwszy przyznał się otwarcie przed parafią i do tego, że się modli w językach i że przyjął, przy, przeżył chrzest w Duchu Świętym. I ogłosił to w parafii. I to wywołało falę odrzucenia. Prasa to podchwyciła, ogłosiła to na cały kraj, ale on się nie ugiął, tylko trwał w tym dalej, więc został wyrzucony, z, wykluczony z kościoła. Ale inny biskup dał mu całkiem upadającą parafię, taką, która już ledwie tam dyszała. I w krótkim czasie ta parafia przegoniła wszystkie inne, zaczęła się bardzo, bardzo rozwijać. I w, i w to zapoczątkowało to, że w latach sześćdziesiątych, w końcu w latach sześćdziesiątych ustaliło się oficjalne koś-, stanowisko właśnie tych kościołów protestanckich.
I było to raczej chłodne przyjęcie. Niemniej powstał ruch charyzmatyczny wewnątrz tych kościołów protestanckich historycznych. I to była druga niespodzianka Ducha Świętego. Teraz czas na trzecią niespodziankę. Trzecia niespodzianka jest taka, że uwaga, to samo wydarza się w Kościele katolickim. I po raz pierwszy, to jest, chcę zwrócić uwagę na taki aspekt, że po raz pierwszy od czterystu lat, to znaczy od początków reformacji, mamy doświadczenie, które łączy katolików i protestantów. I to jest wspólne doświadczenie chrzest w Duchu Świętym. I yy, posłuchajcie, jakie są okoliczności. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim zaczyna się Sobór Watykański drugi. Papież Jan dwudziesty trzeci woła o Ducha Świętego, o nową pięćdziesiątnicę. I podczas soboru, słuchajcie, słuchajcie teraz uważnie, bo to jest ważne, podczas soboru toczy się dyskusja, czy charyzmaty są nadal obecne w Kościele, czy też jest to tylko fenomen pierwszych wieków Kościoła. I zwycięża pierwsza koncepcja, to znaczy, że charyzmaty są nadal obecne w Kościele. I to ma wyraz, to jest zapisane w dwunastym punkcie Konstytucji Dogmatycznej o Kościele Lumen Gentium. Zgodnie z nauczaniem świętego Pawła o charyzmatach z pierwszego listu do Koryntian. I co było bardzo ważne też podczas Soboru, w dekrecie Soboru Watykańskiego drugiego o ekumenizmie zapisano, że Duch Święty pracuje we wszystkich kościołach chrześcijańskich. Nie tylko u katolików, ale we wszystkich kościołach chrześcijańskich. Dlaczego to było ważne? Ponieważ to umożliwiło przyjęcie odnowy od protestantów do katolików. I w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, czyli dwa lata po zakończeniu Soboru, następuje już konkretny początek odnowy w Kościele katolickim. To się dzieje w Stanach. dwudziestu pięciu studentów z Katolickiego Uniwersytetu z Pittsburgha <clears throat> z kilkoma pracownikami na-, naukowymi spotyka się na weekendzie takim modlitewnym. <clears throat> I oni doświadczają chrztu w Duchu Świętym. I to poruszenie ducha, które się wtedy dokonało, ono było przygotowane już przez wiele wcześniejszych ich kontaktów z protestantami. Ale wtedy, kiedy oni się modlili właśnie na tym weekendzie, nikt na nich ani nie nakładał rąk, ani nikt się na nich, nad nimi nie modlił. Oni wchodzili do kaplicy, gdzie było <clears throat> wystawienie Najświętszego Sakramentu i byli <clears throat> powaleni majestatem Chrystusa. Byli tak powaleni, że padali na podłogę, jak klękali i nie, nie byli w stanie wstać. I zaczęli też mówić językami.
I to uważamy że za początek odnowy charyzmatycznej w Kościele katolickim. Potem ta odnowa zaczęła się rozprzestrzeniać. Katolicy otrzymywali chrzest w Duchu Świętym w różnych miejscach i z niekatolickich źródeł. <clears throat> I to było, <clears throat> to były początki w Stanach w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. A już w, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym papież Paweł szósty błogosławił odnowie. I wyraził się w taki sposób, że odnowa jest szansą dla Kościoła. To są słowa Pawła szóstego. Do tego, ile moglibyśmy cytować Jana Pawła drugiego, ale po prostu to nie, to nie jest moim tu teraz tu zamiarem. To możemy wrócić do tego, ale innym razem. Jan Paweł drugi <clears throat> wielokrotnie do tego nawiązywał. Więc generalnie trzeba powiedzieć, że odnowa w Kościele katolickim jest dobrze bardzo witana przez papieży. Cieszy się większą przychylnością nawet niż u protestantów. Ojciec Raniero Cantalamessa, którego pewnie znacie, kaznodzieja domu <clears throat> papieskiego, głosił o chrzcie w Duchu Świętym w kurii papieskiej, mówił to do biskupów. Także to, dlaczego o tym mówię? To, w czym bierzemy udział, jest legalne. Jeśli ktoś myśli, że charyzmatów nie ma w Kościele, jeśli ktoś myśli, że to jest coś dziwnego, marginalnego, ekstrawaganckiego albo jakiegoś... Nie. To jest, jak papież powiedział, szansa dla Kościoła i to się dzieje na naszych oczach. Jeśli ktoś tak mówi, albo że nie możemy się, nie powinniśmy się modlić z protestantami, to jest, to nie zna dokumentów Kościoła. I co chcę powiedzieć? Odnowa w Duchu Świętym jest swojej natury, jak widzicie, ekumeniczna. I Duch Święty popycha nas do jedności, niejako ponad doktryną. To nie chodzi o to, że teraz my chcemy tutaj gdzieś dryfować w jakąkolwiek stronę. To nie tak jest. To jest jedność w różnorodności. Jedność poza, ponad doktryną. Możemy się wspólnie modlić, bo je, z tego tytułu, że Jezus jest naszym jedynym Panem i Zbawicielem, staniemy, stajemy w Nim w jednym duchu i modlimy się do jednego Ojca w niebie. I łączy nas właśnie to samo doświadczenie. Papież Franciszek, wiecie co, po co ja to trzymam? Nie wiem. Papież Franciszek powiedział tak, teraz niedawno chyba to powiedział: zanim się teologowie dogadają, módlcie się razem. To jest dokładnie to, prawda?
I to jest, słuchajcie, jedna z tych rzeczy, która nas przygotowuje na przyjście Pana. Amen? Żebyśmy byli jedno. Nie wiemy, jak to będzie, ale ponad doktryną, zanim teologowie się dogadają, mamy być jedno. Ale to nie koniec, bo jest jeszcze jedna niespodzianka. Nie wiem, czy wiecie jaka. Czwarta. Słuchajcie, Izrael się nawraca. To znaczy Żydzi się nawracają. I coraz powszechniej y, ludzie mają tam objawienie, że to Jezus jest Mesjaszem. Więc czwartą niespodzianką jest powstanie żydowskiego ruchu mesjanistycznego. I słuchajcie, lata sześćdziesiąte, czyli to dla mnie niedawno, lata sześćdziesiąte, to jest czas tutaj przełomowy. I w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym miała miejsce tak zwana wojna sześciodniowa i po dwóch tysiącach lat Jerozolima wróciła do narodu wybranego. I to spowodowało potężne przebudzenie wśród Żydów. I wcześniej były przypadki pojedynczych właśnie takich nawróceń. To się najczęściej działo w ten sposób, że Jezus się komuś objawiał. Były, są takie, są, były i teraz są coraz częściej takie świadectwa, że na przykład ludzie, którzy pracują w, w hospicjach, gdzie ludzie umierają, starsi, oni bardzo często przed śmiercią są wewnętrznie przekonani, że Jezus jest Panem i w tej świadomości umierają. I wcześniej, kiedy oni, wcześniej, kiedy właśnie oni przekonywali się, że Jezus jest Panem, to wtedy mieli taką drogę, że wstępowali do kościoła. Albo do protestantów, albo do katolików. Ale teraz tak raczej nie jest. Znaczy, może też tak się zdarza, ale generalnie ci Żydzi mesjanistyczni, czy mesjańscy, inaczej można też powiedzieć, oni nie porzucają, oni nie wstępują do kościoła katolickiego, dajmy na to, oni nie porzucają swojej żydowskiej tożsamości, tylko yy, przyjmują wiarę w Jezusa. I popatrzcie, jakie to jest ciekawe, bo to jest, yy, yy, oni funkcjonują tak, jak pierwsze gminy chrześcijańskie. Yy, tak żyli Piotr, Paweł yy, i Jezus i Maryja. W ten sposób takie były pierwsze gminy chrześcijańskie. I ta niespodzianka Ducha Świętego ma też drugą stronę, którą ja tylko zasygnalizuję. Pewnie do tego kiedyś wrócimy, bo to ważne jest. Duch Święty przekonuje o grzechu, prawda? Słowo Boże tak mówi. I nas przekonuje, że my odrzuciliśmy Żydów z Kościoła w pewnym momencie. To ja tylko sygnalizuję w tym momencie. I teraz Duch Święty pokazuje, że Kościół składa się z dwóch części. Jedna część to jest ten Kościół z Żydów, a drugi to jest Kościół z pogan. Ten Kościół z pogan to jesteśmy my.
I dopiero razem stanowimy całe ciało Chrystusa. Jesteśmy wtedy kompletnym Kościołem. Czy to są wszystkie niespodzianki? Nie. Jaka jest następna? Nie wiem. <laughs> No to od tego są niespodzianki, że nie wiemy, ale na pewno Duch Święty będzie działał i zaskoczy nas jeszcze nie jeden raz, prawda? Dlaczego o tym mówię? Bo wydaje się, że historia, no po co nam historia? Chciałabym, żeby to, co tu robimy, że się spotykamy, tutaj na tej Woli, czasem więcej osób, czasem mniej, żebyśmy zobaczyli siebie w szerszym kontekście planu Boga. Bo Bóg ma plan, ma jeden plan, nie sto tysięcy, ma jeden plan dla Kościoła i go realizuje przez Ducha Świętego. I ty, każdy i ja wchodzimy w ten plan, chcemy wchodzić w ten plan i zobaczyć, jak on wygląda. Że to jest ten plan jedności i od nowa wpisuje się w to. Amen?
Amen.
Więc otwórzmy się na takie spojrzenie, bo to jest marzenie naszego Pana, to jest marzenie naszego oblubieńca. Niepodzielona oblubienica. Amen?
Amen.